Szanowni Państwo, nazywam się Iwona Giza i kandyduję na burmistrza miasta Józefów nad Wisłą. Jestem osobą otwartą, ale też upartym negocjatorem, gotową do dialogu, twardo stąpającą po ziemi, z dużą życzliwością wobec ludzi. Jeśli mi zaufacie, będę burmistrzem każdego z Was. Jestem świadoma, jak odpowiedzialne jest stanowisko, o które się ubiegam, ale chcę mieć wpływ na poprawę warunków życia mieszkańców naszej gminy oraz na jej rozwój. Nie brakuje mi pomysłów i wiary, że do zrobienia jest jeszcze bardzo dużo. Nie brakuje mi też chęci do rzetelnej i uczciwej pracy, sumienności i zaangażowania. Wierzę, że zdołam sprostać nie tylko waszym oczekiwaniom, ale zadaniom, jakie stawiam przed sobą. Te wybory zadecydują o przyszłości naszej gminy. Dla naszego dobra, dla dobra naszej gminy, proszę o głos na moją osobę i moich kandydatów do Rady Miejskiej w Józefowie nad Wisłą.
Witold Kojtych, okręg numer 13, Mazanów Michałów.
Razem zbudujemy lepsze jutro dla naszej gminy, powiatu i województwa.
Zapraszamy na wybory.